Tak mi się wydaje, że... Bo właśnie patrzyłam na rowerach, wiesz? Jak mi się wydaje, żeby właśnie...
Witam wszystkich serdecznie na kolejnej akcji sprzątania lasu, tym razem rodzinnego, rodzinnej akcji sprzątania lasu z P T T i z Nadleśnictwem Chrzanów. Moi drodzy, dzisiaj wybraliśmy na naszą akcję tutaj ten las na kolonii Rozpontowej. Między Rozpontową a Las jest bardzo zaśmiecony. Tutaj jest miejsce spacerów tutejszych mieszkańców. Większość spaceruje, żeby odpocząć, zrelaksować się, a jak zobaczy takie śmietnisko, to naprawdę no nie chce się do lasu wchodzić. Także postaramy się coś zrobić dla tego środowiska i pozbierać to, co niektórzy ludzie tutaj zostawili.
Ale to nie ma segregacji. Butelki razem.
Odgarnąć trzeba będzie kluczem, tak?
No. Ja już mam ciężki, ja jestem już na początku.